Siemanko wszystkim, z tej strony Agrorzepak. Witam Was w nowym odcinku z Boćkowa. Dzisiaj siejemy pszenicę na dwóch polach. Nie przedłużając, zaczynajmy. Idę odpalić 904. Plan jest taki. Podpinamy ten kultywator do ciągnika, a ten siewnik do kultywatora. Muszę uważać, aby kur nie przejechać. Dobra, podpinamy. Kultywator podpięty, teraz siewnik podpiąć. I można jechać. No to ruszajmy. Ach, ta kabina w 904, nie widać przez nią, czy coś jedzie, czy nie. Wjechałem na drogę polną, mogę teraz wcisnąć gaz w podłogę. Jesteśmy na polu. Opuszczam zestaw i działamy. No powiem wam, że ładnie ten zestaw wygląda. Otworzę drzwi w Ursusie, żebym się nie udusił. Ładnie idzie ta 904 z tym zestawem. Jak sąsiad zobaczy, to nerwicy dostanie hehe. A tak z ciekawości się spytam was o dwie rzeczy. 1. Czy chcecie filmik ze żniw? I 2. Czy lubicie mnie oglądać? Pszenicę sieję na sprzedaż i dla kur. Nie wiem, co będę siał po pszenicy, być może będzie to rzepak. Zobaczę, ile nasion w siewniku zostało. Dobra, na te pole powinno starczyć. Jakoś ta robota idzie, do wieczora się wyrobię. Dalej się zastanawiam nad zakupem nowego pola. Muszę jakieś znaleźć. Dobra, cofam to, co powiedziałem. Robota idzie szybko.
Na to wygląda, że ostatni przejazd został. Dobra, skończyłem siać. Jedziemy na drugie pole. Chyba będę musiał pójść po nasiona. Sprawdzę. Oj tak, prawie pusto. Idę po nasiona. Jestem na gospodarce. Po drodze wpadłem na pomysł, aby przywieźć je polonezem. Załaduję na pakę worki. Dobra, załadowane. Można jechać. Jestem na miejscu. Napełniłem siewnik. Jadę odstawić poloneza. Dobra, wróciłem. Bierzmy się do pracy. Widzimy się, jak skończę siać.
Dałam ci tyle chwil i ty pamiętać je chcesz. Nowy świat, nowy dzień, pamiętaj o mnie. Po co łzy, to nie film, ja nie zapomnę cię, nie. Tamten czas minął już, może zamieni cię w sen. Słodki sen, słodki sen.
Dobra, całe pole zasiane. Mogę już wracać na gospodarkę. Zestaw bardzo dobrze się spisał. Odłączam siewnik, kultywator i odstawiam Ursusa do szopy. Miło się nim pracowało. Jeśli film Ci się spodobał, daj like i subika. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia.